Sobie jestem w moim domku. No i nie wiem, bo ogólnie jest to seria G T A pięć i ja gram jako Michael. I ogólnie mieszka tam jeszcze Franklin, który jest mega bogaty. Więc dobra. Czekamy, może zadzwoni. Trrr, trrr, trrr. Halo?
E, o, halo, ja bym chciał się umówić przed bankiem.
E, ok, Okej, to, to czekaj chwilkę. Za pięć minut będę.
E, no dobra, no po... Dobra.
Pa.
O.
Dobra, muszę teraz wziąć moje, wziąć mojego Mercedeska i wyjechać. Jeszcze muszę sobie ustawić prędkość. Nie, drzwi są zamknięte. To teraz już jeszcze trzeba wsiąść do tego auta i po prostu chyba jechać. Jedziemy. Kurde, bym trafił w policję. O, to chyba jest Franklin. O, siema Franklin.
Siema, nie pytam, czemu jestem w ubraniu pracy w pracy.
A, spoko. Yy, właśnie ja, ja, ja dzisiaj do banku nie idę, bo mam wolne, ale patrz, bo ogólnie jaki, jakiś typek zgubił e, dowód i patrz, to jest złodziej.
E, daj mi ten dowód.
No proszę.
Dobra, dzięki. Cze- e, czekaj po... Do, dobra, może podjedziemy pod...
A czemu ty nie masz policyjnego auta, skoro ty jesteś na służbie?
Po, e, nie jestem na służbie, tylko po pracy już jestem.
A.
E, auto tam stoi przed policją. E, może pojedziemy na policję, ja sprawdzę w bazie, w bazie danych, o co chodzi z tym dowodem, okej?
Wiesz co, bo ja muszę y, na chwilę iść do, do domu, wiesz?
Mm, dobra, no to ja by to znajdziesz mnie w policji.
Albo, no dobra, to tam czekaj na mnie. Czekaj tam na mnie, dobra?
Dobra, dobra.
Okej. Muszę tam pojechać jeszcze do mojego domu, bo coś zapomniałem. Zapomniałem, że ten przecież złodziej miał broń. Muszę zadzwonić do Franklina.
Halo?
Halo, bo e, ogólnie ten bandyta miał broń.
Skąd wiesz?
E, bo na dowodzie przecież widać.
Y, no dobra, no to jakby, no to możesz podjechać pod policję.
Nie, bo ja właśnie jadę do domu.
No dobra.
Na chwilę, bo zaraz tam...
Dobra, tak, ja może, bo ja jestem szefem w policji, ja mam kamery na całym, na całym mieście. Mogę zobaczyć na kamerach.
Okej, to ja na chwilę idę do domu, no. Pa.
Dobra.
Ha, dobra. Muszę znaleźć jakieś auto i nim uciec. A naj... muszę jakiegoś psa sprzątnąć, żeby tu było bardziej czysto. O, jakiś tam pies jest na komisariacie. A nie, to jest jakiś ludzik. To zobaczymy, czy go sprzątnę. Dobra, na razie mnie nie widzi. Udaję, że biorę lody. Ej, dawaj lody! Dzięki!
zero zero jeden słyszałem coś. Taki strzał jakby.
A jaki niby?
Właśnie taki strzał jakby z broni prawdziwej. O, widzę kogoś zamaskowanego, podjeżdżam po niego.
Okej, to. O kurde, psy.
O, stój! Stój! Stój!
Dzięki, nara psie! <laughs> Kurde, usunął auto. Zobaczymy teraz piesku. Piesku, tutaj jestem. Ale piesek.
Stój, stój, stój! Wezmę wsparcie. Zatrzymaj się!
Chcesz się strzelać? Przebiję ci oponki. Dzięki! A teraz chcesz? Masz broń jakąś?
Kurde, nie mogę, opony mi przebiłeś!
Bardzo dobrze. I co? I co teraz?
Halo?
Halo, noc, jak tam?
Dobrze.
Yy, bo właśnie yy, widzimy jakiegoś złodzieja na kamerach, jak się z nim strzelasz.
No to, no, nie tutaj, kurde! Dobra, odjeżdżam! Odjeżdżam! Odjeżdżam, nie mam opon, nie mogę skręcić.
<laughs> Przebiłem mu oponę, a teraz tak będzie jeździł. Zobaczymy teraz, policjantku, jak cię...
Ale zero zero jeden.
Dzwonię do Franklina, że, że niby już muszę do pracy wrócić, bo jednak mnie szef wzywał.
Halo?
Halo, bo ogólnie ja wracam jeszcze do banku, bo szef dzwonił coś tam, że ja muszę coś załatwić w tej pracy.
No dobra.
No, pa. Okej. Okay. Więc muszę teraz wziąć garnitur mój. Eee, hmm. O.
Dobra, dzwonię, dzwonię, dzwonię do Michaela. Drrr, drrr, drrr.
Halo? Halo?
No halo. Co, w pracy jesteś już?
No, niby co, robię coś tam, no.
No widzę, robisz coś przy komputerku. Widzę cię.
A, na kamerach, no, wiesz.
Nie w kamerach.
A no w sensie, ja już muszę kończyć.
Siedzę,
No, pa.
siedzę, siedzę na dachu apartamentu, siedzę na dachu nad V I P-em jakimś.
A, dobra, dobra, to pa.
I
Dobra, muszę pracować. To jest napad, dawaj cały hajs! Ale, ale... Franklin, pomocy, przyjedź pod bank.
jadę.
A z kim ty tam gadasz? Dawaj mi ten telefonik. Halo, z kim rozmawiam?
Sami.
E, e...
Tu zatrzymaj się.
Franklin, co ty tu robisz?
Nic. A, a co ty robisz?
A kto to jest?
Taker.
To ściągnij mu maskę.
Dobra.
Cie, o Jezus.
Taylor?
Czekaj, Franklin?
Co ty robisz, kurde?
Nie wiem. Napadłem na bank. A tu co, Michael?
No, daj tą broń.
No nie zabieraj mi, no.
Dawaj to. Dobra, dzięki.
No! Ej.
Dobra.
Mam jeszcze tą. Ej! No nie!
Daj to.
No, no. O nie, czemu ty mi wszystko zabierasz?
No to.
Mm.
Daj. E, dobra, niestety wsiadaj do radiowozu.
No nie, no nie mów.
Siadaj.
No nie, no. No odpuść, no. <coughs> Odpuść, weź. Odpuść, Franklin.
Nie mogę.
Jak nie możesz?
Nie mogę, właśnie jest, jestem snajperem policyjnym. Zaaresztowałem cię, no bo mogłem.
Jezu, już się ubiorę. A na, w ogóle to Franklin musisz mnie podsłuchać.
Dobra. Będę cię po... Ja będę cię podsłuchiwać przez szkło. Tutaj ja cię widzę. Stój, stój.
Co, do celi idę.
Nie idziesz do celi teraz. Idziesz na przesłuchanie.
Dobra.
Żadnych ucieczek. Wchodź. Ja, ja cię widzę przez szybę. Ja, jakby to wszystko się nagrywa. Stój.
Dobra, ja już idę do celi.
Niestety moim obowiązkiem jest być za tobą.
No to porozmawiaj ze mną normalnie, a nie, co ty, chłopie.
Mam stać też mój hobby.
No, słucham.
Sama obrabowałeś bank. Stało się.
No bo chciałem mieć więcej pieniędzy, no bo przecież ja mam taki, przecież ja, ja, przecież mam słaby domek, wiesz? I słabe auto.
Ja. Ja cię kręcę. Pokaż mi ten domek.
Jezu, ja nie chcę, dobra, już, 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 już.
Ja cię chodź. Odkuję cię.
Dzięki.
Dobra, y, ja cię, ja cię, dobra.
A kto to? Kogo to radiowóz? <laughs>
O. Ja cię pokażę zrabować.
Dobra, już ci pokażę ten dom, no. Już cię idę zaprowadzić, chodź. No, to jest moja chata.
No bardzo, ale no to jest jakiś binacha, to masz jacuzzi. Dobra, no to no,
To ma być jacuzzi, patrz ile ja mam tu hajsu, chłopie.
no masz marny sto dolarków. Dobra, możesz u mnie zamieszkać jak chcesz.
A jaki ty masz, Franklin? A w ogóle to chcę tego Michaela sprzątnąć.
I nie sprzątaj, tylko wsiądź.
Nie no, normalnie marny.
To ma być twoja chata? Serio?
No.
E, no niby jest nic, ale... Ja, ja widziałem lepszą w swoim życiu. Serio. Ale jak chcesz, to mogę już nie kraść.
No to nie właśnie, tylko kurde, znajdź pracę.
Ale ja nie chcę prac mieć.
No, dla siebie pracę.
Ej, chłopie, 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 nie pyskuj. Nie pyskuj, chłopie.
Usypiające koszty. Kurde. Dobra, wstawaj! Nie lamoni się.
Mm, weź, dobra, ja już stąd idę, nara.
Chodź tu, mam, ci, mam dla ciebie pracę.
Nie ma, nara. Idę do mojej chaty.
Nara.
Ha, dobra, jestem w mojej chacie, a teraz...
Wrzucam do roboty.
A teraz zobaczymy, kto tu jest fajny. Mmm, ale dobry ten hot dog. Kto to? Halo? Komisariat, słucham.
Dzień dobry, może, może pan przyjechać, może, może ktoś przyjechać pod dom trzydzieści trzy?
Yy, no mogę przyjechać. Do widzenia. Jezus Maria, kolejny jakiś typ się trafił.
Tylko musicie napisać list, bo ja mam, właśnie o to chodzi, że mam snajperów, właśnie mogą...
No. Gdzie pan jest?
Uwaga!
<laughs> Myślisz, chłopie, że ja taki cwany?
Strzeliłam.
No nie ma. O nie, ty moje opony! Chodź tutaj. Chodź tu.
Snajperem!
Eee, chłopie.
E, zaprowadzić, zaprowadzić pana?
Chłopie, czekaj. Ja ci coś wytłumaczę. Jeżeli ty mnie załatwisz, jeżeli ty mnie załatwisz, to inne grupy policyjne będą cię łapać i będziesz miał wielkie kłopoty.
To wpisane wszystko w testamencie. Ja mam prawo bronić.
Chłopie, nie masz prawa, bo ja jestem funkcjonariuszem policji i proszę mi tutaj nie pyskować.
Zaprowadzić, zaprowadzić pana do milionera, czy nie? Pan dzwonił do policji, a nie ja.
Kto dzwonił?
Już zaprowadzę, proszę za mną.
No. Kto, kto? Ja tutaj poczekam, niech pan go tu przyprowadzi.
Dobrze.
Idę, idę zaraz chyba. Dobra, idę. Tam. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam za ten tego pana.
A kto to był?
E, mój snajper wynajęty.
He, ty myślisz, że ja go nie znam? To przecież jest Franklin.
Wiem.
Chłopie, czy ty będziesz pyskował do funkcjonariusza policji?
A czy ty będziesz pyskował do prezydenta?
Ty nie jesteś prawdziwym prezydentem, ty jesteś podróbką. A jak mnie załatwisz, chłopie, to normalnie cię załatwię tego Franklina.
Chodź, w tej chwili mogę cię zwolnić z tej roboty.
Tak? To chodź tutaj. Ha, dobra, mam cię.
O, o.
Ha. A teraz on będzie miał większe kłopoty. Co to było? Yy.
Drr, drr, drr,
O kurde.
drr. Funkcjonariuszu dziewięć osiem pięć, proszę być pod komendą.
Dobra. Załatwię im to. Mam motor mój, który jest najsilniejszy. A raczej dobra. Skoro jesteśmy. Zobaczmy zaraz, kto tutaj jest. Fajnie. No, no. No jestem pod tą komendą. Kto mnie wzywał?
Twój szef.
Co? Tak, szefie?
Jesteś zwolniony.
Czemu?
Za pobicie prezydenta.
Ale to nie był, to był fałszywy. Masz jego dowód, no.
To dowód ukazuje, że jest prezydentem.
Chłopie, nie pyskuj. Ty już nie jesteś moim szefem, ale robakiem.
A ja jest.
O kur...
A ja jestem pod, pod przekrywką.
Eee, nara. Ja uciekam. Pa, pa.
O, ale miałem porąbany sen, kurde. Ja się nie idę sobie zrobić coś do jedzenia. Kurde. Dobra, idę też zrobić sobie do jedzenia. Wezmę szybko jakiegoś gofra, idę do Michaela, muszę go powiedzieć. Idę do Michaela.
Gdzie ja idę? Dobra, skaczę. Kurde, do końca i biorę auto jakieś, kurde. Idę sobie kupić.
Jezu, jaki miałem porąbany sen! Idę do Franklina. Franklin! Halo?
Ty miałeś taki porąbany ten?
Wiesz, chłopie, że ja miałem okropny sen?
No a powiedz jaki?
No było tak, że, że ja byłem sobie w banku, ty potem byłeś policjantem, tam były złodzieje, były przestraszeni policjanci, ktoś zabił prezydenta.
Ej, wiesz co, bo mi się wydaje, że to było naprawdę, bo ja miałem taki sam sen co ty.
Nie, nieprawda, to nie jest, to powinno być niemożliwe i to nie było naprawdę, bo tak naprawdę...
Ty, bo poszliśmy spać.
O kurde.
No.
Teraz się dowiedziałem, że jest prim, że wczoraj i dzisiaj jest prima aprilis, rozumiesz?
No kur... No dobra, to już czekam. Ja cię kręcę i do komuś wjechać w dom.
A ja idę załatwić policjanta. A ja idę załatwić policjanta, bo się wkurzyłem. Aha, rozwalić komuś dom, super. Oh my god. Nie wytrzymam. A w ogóle dzwonię do Franklina. Franklin, ja się zabijam, bo to mnie wkurzyło. Nara. Zabijam się. Piu! Michael postanowił się zabić, a Franklin... Halo? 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 Jest tu ktoś? Franklin. Halo, Franklin. Franklin.
O, miałem wypadek, uderzyłem w jakiś coś.
E, czemu jest tak ciemno?
Nie wiem, bo czego, no nie dam rady inaczej iść.
A ja wstanąłem. Co jest? Która jest godzina?
A
Patrz, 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 który jest rok.
co jest dwa tysiące trzydziesty ósmy?
Nie wiem. Co to jest? O.
Czekaj, wezmę latarkę. Idę z, z, lat, z latarki z auta gdzieś wziąć.
Masz tutaj moją.
Czekaj, ja wezmę sobie. O, mam. O co do cholery chodzi?
Nie wiem sam. Ej, ktoś tam jest! Kupię.
Ej, nie ma nikogo, to nasze widzę są.
Chodź, chłopa.
Ej.
Ej, słyszałeś to?
A dobra, gdzieś to mam.
Co to było?
Walę to na dziurę.
Muszę to kogoś pokonać.
Dobra, chodź, chodź. Chodź tam, gdzie byliśmy.
Nie wiem, ja, ja bym wolał tutaj spać na trawie.
Czekaj. Wiesz co?
Co?
Zabijam cię.
Co? Nie! A, super. Ja też. Nie. Aż nagle się dwa człowiecy zabili i już nie ma ich na tym świecie. Ale nagle to był tylko sen i koszmar ich największy. Co jest?
Jest ale się
Ja miałem straszny sen. Taki, że, że byliśmy w G T A.
Ja też, to samo.
Ile płacę? trzy pięćdziesiąt. Proszę i do widzenia.
Do, w ogóle komu zostało z czegoś broń, nie wiem skąd mam broń.
A właśnie ja też jakąś mam. Jakąś, patrz, shotgun mam.
Ale wiesz, a wiesz co?
Co to?
Idę jeszcze pospać na zawsze.
E, w sumie też.
No,
Co się stało, to ja nie wiem. Widzowie, to było tylko, tylko na żarty. Tak, G T A pięć to był tylko koszmar. Ale na szczęście tych chłopaków to wam współczuję, bo to tak naprawdę byliśmy.
no właśnie też im by współczuwał, kurde, jaką oni historię przeżyli, ja nie wiem.
No właśnie, ale jeżeli wy, jak, napiszcie w komentarzach, jakim byście chcieli być członkiem w G T A pięć. Ja bym chciał być Taylorem, albo nie wiem, Franklinem. Ale mój kolega, by, kim wolałbyś?
A jak być Franklinem, to jak była ta historia, było fajnie mega.
Dobra, a teraz do widzenia. Pa, pa widzowie.
Pa, pa!